Siemano, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Szymon. Dzisiaj jest ze mną Zelq.
No.
No, jest ze mną Zelq. Yy, rozpoczynam wam mecz nagrywać dopiero od dziesiątej minuty. Yy, zaczynamy. No i tak, yy, gram na zawodowcu, mogę to wam potwierdzić, bo chyba tam mam jeszcze jakieś nagranie sprzed tego, ale mi się zepsuło, bo mi się głos nie nagrał.
Nie kłam. Po prostu powiedziałem ten film.
Dobra, no.
Ja nie powiem.
Dobra, mniejsza z tym. No po prostu tamto nagranie się nie liczy. Gramy teraz dla was i będziemy sobie gadali o youtuberowym futbolu. Co jest? Spalone. Mogłem grać mecza z Zelq, ale Zelq się FIFA World zepsuła. Na szczęście ja mam.
I gram.
Na szczęście ja mam FIFA World działającą i sprawną. Teraz tak zawinę sobie go. Podanie. Podanie, no czemu? Podanie, zobaczmy. Wrzucę na baniak. Jest!
Ja nie będę już niestety nagrywał,
Jest! jeden do zera dla, y, dla nas. Edinson Cavani strzelił. Y, dobra, teraz jeszcze o ligach youtuberowego futbolu. Y, ja gram w pierwszej, Uno gra w pierwszej. Uno oczywiście powiedział, że będzie grał dopiero y, w ferie i tu się z nim zgadzam i on będzie grał dopiero w ferie. Dobrze było, na ferie dopiero jest zaplanowane. Co?
bo, bo nowi się nie.
Dobra. No i Nexi gra jeszcze w pierwszej lidze. W pierwszej lidze gra ten, co ze mną gada, czyli Zelq. W drugiej razem z Starksem i Ludkiem. Ludek, myślę, że to dla mnie faworytem tej grupy jest Ludek. No i myślę, że Ludek tutaj będzie... Ludek naprawdę jest na drugim miejscu w youtuberowym rankingu. Jest na drugim miejscu Ludek. To jest niesłychane, bo ja... To jest człowiek, który tylko raz był na trzecim miejscu. Który raz był na trzecim miejscu. A ja wygrałem jeden <laughs> sezon. Dwa razy byłem drugi i raz byłem trzeci. I jestem za nim. To jest trochę śmieszna sprawa. No ale to w sumie...
Czemu tak?
Nie wiem, no bo on zagrał pięć meczów, zdobył dziewięć punktów, ja zagrałem osiemnaście meczów, zdobyłem dwadzieścia cztery punkty i on zdobył więcej punktów. Nie więcej, tylko zdobył, ma większą średnią punktów na mecz. Że ktoś ma, ktoś kto ma pięćdziesiąt i osiemdziesiąt, ktoś kto ma pięćdziesiąt meczów i osiemdziesiąt osiem zwycięstw, ma nawet gor, gorszy bilans niż Ludek, który ma pięć meczów, dziewięć punktów. To jest trochę takim dziwnym, mogłem to jakoś inaczej zrobić, no ale...
Ale nie chciałem.
No nie, no taki niedopracowany na razie zostanie. Kurde, leci jaki, leci jakiś błąd.
A ja strzelam i Ferrari, z której niestety nie będę nagrywał, bo mi się save usunął.
Co ci się usunął?
Save.
Save?
No.
Po co ci save?
Światło.
To możesz nowy zrobić.
Ale się nie opłaca. Nie chce mi się od nowa grać. Bo początki są takie nudne, trzeba cały czas kopać rudy, ruiny i inne takie. Ale u mnie slime.
Dobra, idziesz. Flakao! Dobra, wysuń Alessandrini.
Czemu powiedziesz flakao?
No bo ja tak go nazywam. Flakao. Teraz Sajwet. Co za strzał Sajwet prosto w bramkarza Burkiego. Na serio, tak się nazywa Burki. Dobra, mów coś więcej.
Burking?
Burki. Przerwa w meczu.
A jak... A nie mam nic do mówienia, kurde, prawie gram i tyle.
Aha. Dobra, ciekawe się zapowiada Sajwet. Sajwet. Sajwet jeszcze raz. Tutaj pięknie go okiwał i mamy rzut wolny.
Dynamit.
Zobaczmy.
Dynamit.
Podejdź ktoś, podejdź! No podejdź! No podejdź!
Nie chce mi się.
Komu ja mam... Komu ja mam dograć? Dobra, Pakito na bani wkręcam. Jest! Ajajajajaj, mogło być już dwa do zera na zawodowcu.
No. Ale jest jeden do zera.
Tak, w sumie mogłem grać na klasie światowej, by było wielkie wyzwanie.
A ja robię sticky bomby.
W sumie, Zelku, ty na jakim poziomie grasz we FIFA?
A i...
Jakim? No ale na serio, tutaj nie ma easy hard. Ej, czemu mi wyskoczyło?
No to najłatwiejszy, bo grać nie umiem w piłce. Tyle, przyznaję się, nie umiem grać w piłkę. Jestem najsłabszy chyba w lidze. Yy, oprócz Starixa, ale go nie obraża, nie chcę go obrażać, więc jestem najsłabszy. No, no i tyle.
No dobra, będziesz walczył ze Starixem yy, o to, żeby grać w barażach do A-ligi, <laughs> ale by było śmiesznie.
Tak.
Yy, Uno P L K... Nie bym się śmiał. Uno P L K spada bezpośrednio z ligi, bo przegra jeszcze jeden mecz ze mną i dwa z Nexim i spada bez... Nie, jeden z Nexim, ja przegram jeden z Nexim, Nexi wychodzi, Nexi, znaczy Nexi awansuje wtedy. Albo ja przegram dwa z Nexim, wtedy Nexi zostaje w lidze.
No.
I wtedy by ten, wtedy bym yy, wtedy bym ja był mistrzem. Ktoś mi coś napisał na Skype'ie, ty?
Nie, ja nie piszę nic na
Dobra, ktoś mi coś wysłał.
Gdzieś Inne osoby są.
Dobra, zobaczmy, kto mi tutaj podejdzie.
Pewnie Uno P L K.
Abym się śmiał.
Jak...
O! Idzie, Grenier. Podanie. Nie, dobra.
No do siebie siebie napisał.
Zatrzymuję. Zatrzymuję. Dobra, zaczynamy. Już tutaj miałem małe problemy. Tak, gramy sobie. Tulalan, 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 tulalan. Silniejszy jesteś, grubasie.
Po co tulisz lamę?
Tulalan, taki piłkarz, futboler, taki wspaniały, niczym Zelku terrorista. Zobaczmy. Zelku, widziałeś wideo promujące Beligę?
Nie.
Jesteś w tym. I jak nagrywasz Minecrafta.
Terrarium.
I Minecrafta też.
Uno P L K mi pokazywał. A czemu Terrarii taki żałosną część dałeś, jak pierwszy odcinek miałem, kurde, i po prostu no ten, no, no, no jak to nazwać, no, było żałosne, o.
O nie. Uff, nie strzelili mi gola. Czy to zwyciężę, czy zwyciężę ten mecz?
Nie.
Muszę teraz Kick off Glitch. Czy on zadziała? Nie zadziałał mi Kick off Glitch.
A mi FIFA pewnie nie działa.
Zobacz.
No, pobiera się nadal dziadostwo.
Jejku, zobaczmy. Gonalons.
No.
Graj do środka. Nie, straciliśmy piłkę. Zobaczmy. Pędzą teraz z kontratakiem zawodnicy drużyny tygodnia. Zobaczmy. Nie, o Boże święty. O Boże święty. O Boże święty.
Po co?
Koniec spotkania.
Po co
Zwyciężyliśmy jeden do zera. Proszę Państwa, po golu Edinsona Cavaniego.
Czemu tak słabo? Czemu tak słabo?
No bo grałem na zawodowcu.
Czemu tak słabo i tak?
Tak jakbyś ty musiał wygrać osiem zero na początkującym. Takie to jest dla mnie wyzwanie. W sumie no nie jest dla mnie takie wyzwanie.
To nie jest w ogóle wyzwanie dla ciebie. Bo ty wszystko...
O, jak miło. Dobra, zobaczmy teraz. Yy, czy kupimy sobie kogoś w tym odcinku?
To nie usłyszałeś, co powiedziałem.
Czy kupimy sobie kogoś w tym odcinku? O, to jest pytanie. Yy, teraz.
Nie, bo nie wyjdzie tanio.
A teraz zobaczymy, jakie są składy naszych rywali. Oto skład F C Starix United, Mali YouTube i jego skład. Brad Gooden w bramce. Aha, to nie jest jego główny skład. Para, parugwajski skład nie.
Hmm?
No bo ma pięćdziesiąt dziewięć zgranie, po prostu mistrzowskie zgranie, ale tutaj zobaczymy. No nie, dobra, B P L, Lukaku, o nie, Lukaku dziewięćdziesiąt cztery siły, dobra, on tutaj będzie normalnie katował moich obrońców. I Sigur...
Poczekaj.
Sigurdsson? Nie.
We dwóch.
Dobra. <laughs> Zabijaj. Dobra, oto skład. Y, Serie A, Mali YouTube, Starix F C. Zobaczmy, Amelia w bramce, Peluso, Britos na bokach obrony, Manfredini i Zaccardo na w środku obrony. Tutaj zobaczmy, wszyscy grają siedemdziesiąt pięć overalla, ale boom, Ambrosini.
Masz mój skład, mój skład, ja chcę.
Dobra, pokażę też. Pascal i Jankowicz, Jose Callejon, y, S P O, Belfiodi, nie znam tego zioma, i Lorente, człowiek, który dał zwycięstwo Unopelka w pierwszym sezonie.
Mam słaby skład. Ja też.
Teraz, teraz skład Zelku, a na zakończenie będzie skład.
Frajer. Ej, mój skład. Mam najlepszy skład.
No, w sumie nie wiem, czy nie masz najlepszego. Masz ocenę siedemdziesiąt siedem. Mali YouTube miał ocenę siedemdziesiąt osiem, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt siedem i siedemdziesiąt siedem. Taki sam jak ty, a ty masz... Zelku? Ja mam chyba najlepszy skład.
O tobie to każdy wie, że mam najlepszy. Kurde. Się do mnie nie równi.
Helt. Nie, w sumie ty masz dobry skład, bo masz Helton w bramce, Siqueira i Pereira na skrzydłach obrony, Maicon i Rojo. No to będzie ciężko tutaj przejść. Obrona nie do przejścia. Elias. Elias też dobry. Gaitan, Salvio, Adrian, Martinez i Rodrigo. O kurde. To dosyć taki.
Dobry mam skład?
Cały złoty.
O tym to każdy.
Teraz zobaczmy skład Ludek. Hyper oficjal, no i to jest skład nie najlepszy.
Co?
Skład Hiszpania G G. Wow. Dobra, ten skład jest dobry.
Mój?
sto... Nie. Ludek. sto zgrania Guaita, Damia, Mikel Gonzalez, Victor Ruiz, Johnny, Bruno, Nolito, Pedro Leon, Vieira, Garcia i Aduriz. Aduriz pewno znam życie, to będzie z baniaka ładował.
Zobaczmy. Oj, francuski skład.
Jaka, jakie Francja?
No, Francja. Rufer w bramce. No nie, dobra, to jest dobry skład. Nie, on ma Alessandriniego.
No.
Ludek. Nie mów, to jest nie fair. Ty masz Alessandriniego. Ja też go mam.
A ja go nie mam.
I masz... Nie, i ma Bengendera. Bylry. Co to jest? Dobra, to są jakieś omega goście.
On jest za dobry na, na drugą ligę. On musi być w pierwszej.
No nie, bo będzie wtedy dwóch graczy w drugiej i czterech.
No to wygram i będę w pierwszej. A Starix będzie sam w drugiej. Nie będzie mieć prawa wyjścia do pierwszej.
<laughs> Nie, no dobra.
Ale plan.
Y, nie, dobra, będziesz, y, będziesz grał... Będziesz walczył z Ludkiem o pierwsze miejsce. W sumie nie masz dużo gorszych składów.
Ale nie umie grać, on umie.
On gra tylko trochę gorzej niż ja.
Czyli coraz lepiej.
Czyli pięćdziesiąt razy, nie wiem, no, no, no dobra, pojedziesz na farcie, tak jak Uno P L K w pierwszym sezonie. Dobra, to, to był taki lekki żart.
On ma farta, ja nie mam.
Uno P L K w pierwszym sezonie nas tak ścisnął, że hej. Tak nas ścisnął, więc no nie bierz sobie tego do serca, ścisnąłeś nas i tyle. Dobra, to, to jest też dobry skład. Wszystkie złote i prawie sto zgrania.
To.
Dobra, brązowy to raczej nie jest. Polska. Polski skład ze sto zgrania.
U kogo?
U Ludka grał tym składem i ograł Starksa.
A go to każdy obra.
<laughs> Nie mów tak!
Nie obraź się, Stark, jakby co. Ale taka jest prawda.
Ej, ale Uno P L K... Dobra, Starix, nie obraź się na Zelka, bo on nie wie, nie, nie grał nigdy z tobą, nie wiem. Dobra, według mnie wszyscy macie równe szanse w tej B-lidze.
Nie, bo Ludek wygra.
No dobra, no to, to też się mogę spodziewać.
Ustawione. Wiem o tym. Ustawione.
Dobra, wiem, ta liga jest praktycznie ustawiona. Ludek wygra. Drugie miejsce będą oni walczyć. Nie wiem, Zelku pewnie zaraz powie, że wygra.
Wygram.
Tak, wygra. Bąk, ma Bąka w bramce. Y, y, Ludek ma Bąka.
Kto ma bąka? Wiesz co?
Ma Bąka, który bączy na Pietruszkę. A Pietruszka tak maluje, że wymalował malarczyka, a malarczyk namalował jodłę, czyli jodłowca, a jodłowiec poprosił Sochę, żeby mu, żeby, żeby, nie, żeby poszedł do Strąka
Aha. Poszedł do Sosnowca.
I poszedł do Sosnowca.
A Strong się musiał obraniać i wyszedł obraniak. Bo Madej jest Made in China. A... Dobra, do...
Nie rymuj, jak nie wiem co.
Dobra. Brazylio coś. Brazylio coś? Czy to, czy, czy to, czy, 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 czy to jest brazylijski skład? Czy jest raz, dwa, trzy, czterech Brazylijczyków? Czy to jest brazylijski skład?
O co chodzi?
Co to jest skład?
Kogo to skład?
Ludka.
Palca?
Najgorsi gracze. Dobra, teraz y, skład. Chcieliby tutaj przedstawić może Uno P L K, bo on na razie zajmuje, chociaż nie wiem, nie, on nie zajmuje ostatniego miejsca, nie wiem. O kurde, siedemdziesiąt dwa zgrania, dobra, to jest...
No P L K się uczy, chujo.
Co?
No P L K się uczy zamiast grać.
I dobrze, może byś miał świadectwo z paskiem, ja też będę miał.
Ja też.
No jeśli on ma wiersz Sienkiewicza, czy tam Mickiewicza, czy tam, nie wiem, czyjś tam wiersz ma się nauczyć.
Czy jakiegoś innego Kasioka, Mariana czy kogoś tam.
Dobra, Maja, nie wiem, niech se ma nawet wiersz Jana trzeciego Sobieskiego.
A czemu nie kogoś tam?
Kieran, Kieran Gibbs, tutaj Mignolet. Yy, Benteke, dwie czarne bestie na ataku. Nie.
Jakie dwie czarne bestie?
Normalnie on ma Benteke i Adebayora.
Nyga Style?
Dwóch. Co?
Nyga Style?
Tak, nyga, nyga. Yy, to jest skład nyga, nyga.
Nyga...
W rytmie nyga, nyga, Uno P L K skład.
Suchego?
Benteke, Adebayor i Sania. Ten skład będzie niszczył. Jeszcze Kabul z główki może coś strzeli. Nie, to bym płakał. Teraz zobaczmy Faunexi i to jest jego skład.
Dobry?
Nie słaby.
Czyli dobry.
Dobry dosyć. Yy, Foster.
Dosyć czy dobry?
Co?
Dobry czy, czy dobry dosyć w końcu?
Taki cały złoty. Taki jak twój.
To ze mną przegra. Dobrze gra?
No jest w pierwszej lidze.
A to prze-, przegra.
Kiedyś był... Y, gra tak samo jak Ludek, bardzo podobnie. Może ciutkę gorzej.
Czemu Ludek jest w tym drugi, a on jest w pierwszej?
Bo y, gra od samego początku, gra od pierwszego sezonu.
No tak.
Oto mój skład, sto zgrania. Ja się będę za chwilę z wami już żegnał. Oto mój skład, popatrzcie się na niego. Przedstawiam go wam już parę razy. Na razie przynajmniej piona.